Tak sobie myślę, że ten dom, tak jak sobie na początku wyobrażaliśmy, jak on będzie wyglądał i zaczęliśmy go sobie wspólnie projektować i pomimo tego, że wyobrażaliśmy go sobie zupełnie inaczej, to wyszedł tak, że jesteśmy teraz z niego dosyć dumni. No, dzięki tej odkrytej więźbie dachowej zyskaliśmy na pewno bardzo dużo przestrzeni, która cieszy mojego męża i cieszy też mnie. Moim marzeniem zawsze było posiadanie dużego, otwartego salonu, otwartego i na resztę domu, no, trochę na kuchnię, na jadalnię, po części przez to, że mamy wielu znajomych, którzy nas odwiedzają, więc taki mamy nieustanny kontakt. Jeśli coś się tutaj dzieje, to wszyscy jesteśmy właściwie razem, pomimo tego, że w różnych częściach domu. No i otwarty na ogród, który teraz może o tej porze roku nie jest tak wykorzystywany, no ale latem jest tutaj taką integralną częścią naszego domu. Takim e, najważniejszą rzeczą w naszych wyobrażeniach o domu było to, że to będzie nasz dom, że będzie taki jak gdyby przygotowany dla nas. Nie będzie to dom z katalogu, nie będzie to coś, co sobie tam gdzieś powybieramy w sklepach, zwieziemy, tylko to będą jakieś różne rzeczy, które gdzieś będziemy zbierać, gromadzić i od początku było takie założenie, że nie skończymy tego domu wprowadzając się do niego. Będziemy go sobie kończyć przez długi okres czasu, będziemy sobie zwozić tu kolejne meble, graty, jakieś nasze czy obrazki, czy zdjęcia. Tak to wygląda, że ta funkcja jest ustawiona od początku do końca, ale wszystkie te rzeczy, które się tutaj pojawiają, mogą się zmienić, tak jak my się będziemy zmieniać, nasze gusta i to wszystko, i kolory, czy ta szara ściana w tej chwili będzie kiedyś czarną ścianą, tak jak nam się przez moment teraz wydawało, albo kiedyś będzie białą ścianą, jeśli się zmieni moda. Dom będzie beżowo-brązowy albo będzie czarno-biały, to wszystko się będzie zmieniało. I w tej otwartej przestrzeni myślę, że będzie nadal dobrze grało.
Taką rzeczą najbardziej charakterystyczną e, i od której w sumie dla mnie ten dom to zaczął się odróżniać spośród pozostałych, no to jest ta elewacja na pewno. Jak budowaliśmy, jak zaczęliśmy budowę, to spotkaliśmy się z takimi opiniami, że budujemy bryłę zbyt prostą. I nawet gdzieś słyszałem, że budujemy Lidla, tylko po co Lidl na tej, na tej wsi tutaj. I rzeczywiście ta, ta bryła tego budynku jest taka, taka a, a, no bez zbędnych fajerwerków. Istotę domu tworzy ta, ta elewacja, bo oczywiście istotę, istotę tego domu z zewnątrz. To ona go odróżnia i to ona nadaje mu charakteru. To jest świerk skandynawski. Myśmy to drewno sprowadzili, ponoć ma być odporne jak, jak regularna cegła. Rzeczą, która również odróżnia ten dom spośród pozostałych, jest to, że ukryliśmy rynny. To także nadaje pewien odrębny charakter całej, całej bryle. Rynny są ukryte w dachu, nie widać ich. Wydaje się, jakby w ogóle tych rynien nie było.
Jest to w jakiś sposób ryzykowne, bo oczywiście trzeba było zastosować systemy zabezpieczające to, żeby woda nie lała się do środka. Natomiast efekt myślę, że wart jest tego. Dzięki temu ta bryła nabrała takiego już kompletnie prostego charakteru, bez żadnych elementów wystających poza obrys budynku. Ten dom przez to, że e, można go idąc w środku otoczyć, e, w jakiś sposób się nie kończy. Można chodzić w kółko e, i nigdy nie dochodzi się do ściany, przy której nie było, nie ma kolejnego, kolejnego przejścia. W jakiś sposób też można powiedzieć, że ten dom w swoim charakterze w trakcie projektowania również nie ma takiego swojego, swojego końca. My cały czas ten dom tworzymy, ja nie wyobrażam sobie, żebyśmy się w pewnym momencie zatrzymali i powiedzieli, że o, to już jest to i więcej już żadnego kroku nie wykonamy. Myślę, że ten dom będzie ewoluował razem z nami, będzie się zmieniał, a my będziemy się nim bawić. Marzyliśmy z Anią o tym, żeby móc przyjmować dużą ilość gości naraz i stąd ten stół, przy którym teraz siedzę. Kupiliśmy go na targu staroci we Wrocławiu za zupełne grosze. Za grosze też wyremontowaliśmy go. Moja żona twierdzi, że kolor trochę chybiony, bo ja go wybrałem, ale myślę, że jest do zaakceptowania.
Zawsze marzyliśmy o tym, żeby mieć dużą kuchnię, taką kuchnię, w której wszyscy razem możemy gotować i spędzać czas. Stąd pomysł na wyspę. Możemy tutaj sobie stać z każdej strony, obchodzić ją dookoła, nikt nikomu nie przeszkadza i każdy właściwie może się czymś w tej kuchni zajmować. Można tutaj się napić, można zjeść, można usiąść. Wchodzimy bezpośrednio do domu i wchodzimy od razu do kuchni, więc nie ma problemu z tym, żeby wejść z zakupami, ze wszystkimi rzeczami. I właściwie całe nasze życie w ciągu tygodnia i w weekendy toczy się w tej kuchni. Tutaj spędzamy najwięcej czasu. Kuchnię zrobiliśmy taką, żeby była jak najbardziej pakowna, czyli przygotowaliśmy wszystkie szafki wysokie pod kątem szafek spiżarek, gdzie można pochować wszystkie nasze szpargały. Mieszkamy poza Wrocławiem, więc właściwie robimy raz, dwa razy w tygodniu większe zakupy i to wszystko upychamy w tych szafkach. Dodatkowym problemem było to, że zamarzyliśmy sobie o kuchni ze stali nierdzewki. No i tu pojawił się problem, bo nikt nam tej kuchni nie chciał zrobić. Obdzwanialiśmy mnóstwo fabryk, wszyscy mówili, że owszem, bardzo chętnie, ale musimy być restauracją bądź jakąś knajpą, jakimś lokalem gastronomicznym. Dla prywatnego odbiorcy nikt takiej kuchni nie robi, no bo będziemy się czepiać, że detale nie takie, że to jest źle wykonane, że niedokładnie. I mieliśmy z tym bardzo duży problem, no ale ubłagaliśmy w końcu jakąś zaprzyjaźnioną firmę z Katowic, która wykonała tą kuchnię. W międzyczasie panie trzydzieści razy dzwoniły, upewniając się, czy na pewno jesteśmy zadowoleni co do jakości wykonania i czy na sto procent nam nie przeszkadza, że coś tam jest w stali, a coś jest w plastiku i czy to wygląda na pewno dobrze. Nikt nie chciał po prostu uwierzyć w to, że można sobie coś takiego wpakować do domu. No, dodatkową atrakcją naszej kuchni jest blat. Zaprojektowaliśmy taki blat na wyspie, który częściowo jest zrobiony w drewnie.
Atrakcją tego blatu jest to, że możemy sobie nim regulować długość wyspy i możemy ten blat wysunąć bardziej w stronę pokoju, wtedy mamy około pół metra więcej kuchni, możemy go schować, jeśli nam przeszkadza, do środka.
To lustro wcześniej wisiało w naszym pierwszym domu. To było bardzo małe mieszkanie, w którym ono całe się odbijało. Kiedy powiesiliśmy to lustro tutaj w naszym nowym domu, okazało się, że ono ginie w tej całej przestrzeni.
Najbardziej z całego domu lubimy łazienkę. Chcieliśmy od początku, żeby była duża i żeby była ciemna. Wydawało nam się, że jak będzie ciemna, to będzie bardzo elegancka. Mamy w tej łazience właściwie wszystko, czyli mamy wannę, prysznic, dużą umywalkę, no i przede wszystkim duży blat, przy którym możemy korzystać z lustra, umyć zęby. Tutaj ja mogę zrobić makijaż, demakijaż i spędzamy tutaj mnóstwo czasu. Dodatkowo w domu mamy drugą łazienkę, która dla kontrastu jest białą łazienką, tak żebyśmy się za bardzo już nie dołowali tą ciemnością, która tutaj panuje w tej łazience. W małej łazience mamy podświetlane duże lustro i po drugiej stronie mamy całą ścianę w lustrach, które są podzielone w takich samych kawałkach jak płytki na pozostałych ścianach. Wydawało nam się, że ten zabieg z lustrem na całą ścianę powiększy to pomieszczenie, które jest dosyć malutkie, a jednocześnie nada mu jakiegoś zupełnie innego, niepowtarzalnego charakteru. W dużej łazience mamy podświetlaną wielką taflę lustra. To podświetlenie funkcjonuje tak jak taka lampka kinkiet w każdej tradycyjnej łazience i pomaga nam tutaj przy doświetleniu twarzy. Zamarzyliśmy sobie, że będziemy mieli w naszym domu taki element ze starego muru. Na starej części Wrocławia są poniemieckie wille, w których się pojawiają jakieś takie rozrzeźbione kawałki elewacji. Bardzo nam się coś takiego marzyło, ale nie mogliśmy tego przez długi okres czasu nigdzie znaleźć na żadnym targu staroci. No i zamówiliśmy u naszego pana sztukatora taką naszą fantazję, co oczywiście doprowadziło sztukatora do palpitacji serca, bo stwierdził, że dawno czegoś takiego szkaradnego nie robił. Nam natomiast się wydawało, że to będzie pasowało do łazienki.
Jeśli chodzi o tą sypialnię, to udała nam się tutaj rzecz najważniejsza. Znaczy, w tej sypialni się znakomicie śpi. Człowiek się kładzie o godzinie tam dwunastej i natychmiast zasypia, budzi się wypoczęty. Ona jest niewielka, bo też nie potrzebujemy tutaj więcej miejsca, my praktycznie ją wykorzystujemy wyłącznie do odpoczynku. Ramę łóżka kupiliśmy w sklepie meblowym, jest to nowa rama łóżka. Natomiast zagłówki kupiliśmy na targu staroci, kupiliśmy e, Całą sypialnię, całą starą sypialnię za, za grosze. Wymontowaliśmy z niej zagłówki, które po prostu luzem są postawione za tą ramą łóżka. Sprawia to wrażenie całości, natomiast jest, są to, są to dwie zupełnie odrębne rzeczy. W sypialni z drugiej strony jest szafa, która zajmuje całą, całą jej długość, jest bardzo pojemna. Tutaj praktycznie da się wsadzić wszystkie nasze rzeczy. To, co jest również fajne w tej sypialni, to jest to, że człowiek budząc się rano patrzy przez okno i na ten starodrzew. Jak jest w okresie letnim, on się zamienia w taką ścianę zieleni.